Hello! To znowu ja! Słuchajcie, dzisiaj jestem tak płodna w nagrania. Zrobiłam tak, jednego długiego live'a tutaj. Następnie zrobiłam krótkie zaproszenie na super merytorycznego live'a, który znajduje się w wersji dla subskrybentów. Powtarzam, moi kochani, że ja teraz jestem mocno merytorycznie i życiowo właśnie w wersji dla subskrybentów. Tam znajdziecie super ekstra treści, które no zmieniają życie, bo ja tam się nie opalam. E, także tam jest, tam jest mocno, ale w związku z tym, że jestem taka płodna, słuchajcie, moje przyjaciółki, e, które mnie znają prywatnie, w ogóle osoby, które mnie znają prywatnie, e, zawsze mówią, że ja bym świetne podcasty nagrywała, bo ja super gadam. E, I muszę wam powiedzieć, że nagrywam mojej przyjaciółce, to zawsze mi pisze, że ona leje. Ona czasem mówi, że coś robi i parska śmiechem, jak mnie słucha, jak jej się nagrywam. E, więc ja bym była dobra do jakichś takich fajnych podcastów, skeczy i tak dalej. E, no i tak jest, tak jest, tak jest, słuchajcie, ja mam sobie ten vibe. E, także tak, zrobiłam długiego live'a, zrobiłam krótkiego live'a, zrobiłam e, półgodzinnego live'a w wersji dla subskrybentów, który jest super merytoryczny, taki, że wow, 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 dlaczego ktoś ciebie nie chce. E, I jestem z tego strasznie dumna. Następnie nagrałam się do moich wszystkich przyjaciółek, pogadałam z moim przyjacielem e, i wróciłam do Was, bo jeszcze mam trochę czasu, dojeżdżam do Poznania. E, także witajcie znowu. E, witajcie tym razem na wesoło. Zostało mi trzydzieści pięć minut. Kto chce, może mi towarzyszyć. A jeszcze będą jedne bramki etol. Już jedne zaliczyłam. Napisał ahoj, napisał hej Saro, wystarczy, że jesteś i już poprawiasz samopoczucie. Rewelacja, dziękuję, jest mi bardzo miło. Bardzo się cieszę. A, słuchajcie, no to co, jedziemy, jedziemy z treścią. E, słuchajcie, treść jest taka, że e, chciałabym troszeczkę o wdzięczności, o radości w życiu, o tym, jakie życie jest piękne, o tym, że ludzie o tym zapominają. A, kurczę. Mm.
Naprawdę powiem Wam, ja to widzę, jak ludziom jest, jak ludziom jest źle, mimo że powinno być im dobrze. Jak to się dzieje? Jak to się dzieje? Wyjaśnijcie mi to natychmiast. Jak Wy się czujecie i czy Wam jest dobrze? Bo powiem Wam tak, to nie jest oczywiście tak, że ja jestem trzysta sześćdziesiąt pięć dni taka, że po prostu uchachana, roześmiana i tak dalej. Natomiast też mam swoje lepsze i gorsze dni, jak każdy. Jestem w tym autentyczna zresztą. Natomiast ja doceniam. Ja doceniam to, co w życiu mam. I powiem Wam więcej. Ja doceniałam, nawet jeżeli miałam, nie wiem, obiektywnie bardzo mało. Zawsze to słyszałam od ludzi, którzy mnie znali. Nie wiem, ja się cieszyłam taką prozą życia, nie wiem, że idę na dobry sernik. Ile ten dobry sernik kosztował? dwadzieścia złotych. I to mi sprawiało radość. I to mi do tej pory sprawia radość. Teraz żałuję, że nie będzie weekendowego serniczka z moją Agulą. Mm. Ale odrobimy to sobie. Bo jak wiecie, ja, ja się wybieram do Poznania na studia podyplomowe. Kolejny zjazd. I też się z tego cieszę. Wow! Super, że mogę to zrobić. Super, że mam czym pojechać. A, po prostu super. Po prostu super, wow, jestem, jestem szczęściarą, że prowadzę takie życie, jakie prowadzę. Będę miała jutro fajne zajęcia, zobaczę osoby, które bardzo lubię, dowiem się czegoś nowego, pójdę na fajne warsztaty, będę miała fajne rozmowy, zjem coś dobrego. Teraz będę w fajnym hotelu, w którym jest tak cieplutko, przyjemnie, przytulnie, milutko. A jeszcze mi zostało pół godziny, żeby do niego dojechać. Wezmę sobie gorącą kąpiel, zjem coś dobrego. A się cieszę. I powiem Wam, że im więcej pielęgnuję w sobie tą wdzięczność, tym bardziej się cieszę. Ja już dzisiaj mówiłam to, ale powtórzę, że idzie bardzo dużo zmian tutaj na moim profilu, w mojej przestrzeni, bo ja będę chciała coraz więcej mówić dla kobiet, jeszcze więcej, troszeczkę inne treści niż wcześniej.
Wiecie, to też jest autentyczne ze mną, bo ja nie robię niczego, co nie jest autentyczne. A trzeba to powiedzieć głośno, Sara dojrzewa. I tak jak Sara dojrzewa, to co też się dzieje w moim życiu prywatnym, a tak, tak gdzieś to się przekłada na Sarę, to co się dzieje u Sary, przekłada się na moje życie. Jak wiecie, Sara jest moją marką osobistą, podkreślam to zawsze. Kocham Sarę, Sara kocha mnie. Tak, dokładnie, trzeba się cieszyć z małych rzeczy. Ja gwarantuję Ci, że jeśli, że jeśli nie będziesz cieszyć się z maluteńkich rzeczy. Pamiętam kiedyś, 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 słuchajcie, jeździłam takim zwykłym Oplem Astrą w manualu. Teraz sobie nie wyobrażam w ogóle, wiecie, żeby manualem jeździć, żebym nie umiała. Eee, ale ja się tak cieszyłam, uwielbiałam tego Opla. I on był super. Teraz sobie jeżdżę moim Audi, które jest naprawdę wypas. Nowiusieńka sztuka. A bajery i te inne rzeczy. I tak samo się cieszę. Ale, ale jak jeździłam tym Oplem, to, to się mega cieszyłam. I jak wsiadałam do tego Opla, to czułam się jak as w przestworzy. Mi nie, nie było więcej potrzeba. Ten Opel, kurczę, był super, ja się z niego cieszyłam. W manualu. I gdybym się z niego nie cieszyła, tylko mówiła sobie, aha, inni mają lepsze auta, to nigdy bym się nie ucieszyła z lepszego samochodu. Tak to działa. Jak nie ucieszysz się z kawałka sernika, to nie ucieszysz się z pięknego tortu na twoje urodziny. Gwarantuję ci to. Jak nie cieszysz się z tego, że pada deszcz, to nie ucieszysz się z tego, że świeci słońce. Serio. Teraz sobie tak zdałam z tego sprawę. Tak niby wszyscy mówią, lubię słońce, lubię słońce, lubię jakieś ciepło, lubię jakieś fajnie. Ale czy ty się autentycznie cieszysz?
Czy ty autentycznie doceniasz te promienie słońca, które na ciebie spływają? Myślę, że większość ludzi tego nie robi. A na pewno nie ci, którzy nie cieszą się, gdy pada deszcz. Pamiętam, jak wracałam z Poznania dwa miesiące temu ze zjazdu i była taka, słuchajcie, okropna mgła, ale taka naprawdę fest. I na początku trochę się przejęłam, mówię, o kurczę, jak ja będę jechać i tak dalej. Ale potem stwierdziłam, kurczę, wow! Yy, mogę się nauczyć jazdy w taką hardkorową mgłę. Jak to przeżyję, to super. To następnym razem już będę jechała, jak będzie mgła i będzie rewelacyjne. Rozumiecie? Trzeba się cieszyć. Cieszyć z życia, wow! Bo jest piękne. Bo możesz żyć, bo jesteś zdrowy, bo jesteś zdrowa, bo możesz robić coś fajnego. Co dzisiaj będziesz robić? Możesz napisać. Kiedykolwiek będziesz oglądać tego live'a, napisz, z czego się cieszysz, za co jesteś wdzięczna, wdzięczny. Napisz to tu i teraz. Wiadomo, czas nie istnieje. I każdy, kto będzie to oglądał, będzie w tej samej chwili, co my teraz jesteśmy. Życie jest piękne. I kiedy sobie to uświadomisz i, i zaczniesz cieszyć się i, i doceniać te wszystkie fajne, drobne rzeczy, które się dzieją w twoim życiu, a myślę, że dzieje się ich dużo, to zobaczysz, jak wielką szczęściarą, jak wielkim szczęściarzem jesteś. Ale musisz chcieć to zobaczyć. Ja nie zobaczę tego za ciebie. Ja to mogę zobaczyć u siebie, za siebie.
I to jest piękne w życiu. Zrób sobie proszę dzisiaj wieczorem ćwiczenie i wypisz co najmniej siedem rzeczy, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna. I powtórz to każdego dnia, codziennie. Powtórz, aż zaczniesz zauważać zmiany. A zmiany przyjdą. Zawsze przychodzą. Ale trzeba chcieć. Trzeba to robić. Dzisiaj taki fajny komentarz napisała jedna z kobiet, że dużo kobiet mnie ogląda i że dziękuję, że jestem i żebym się nie zmieniała. I za to też jestem wdzięczna, bo to jest miłe i myślę, że prawdziwe. Za twoją uwagą zawsze idzie twoja energia. A to, na czym skupisz swoją uwagę, będzie rosło. Więc zapytam jeszcze raz, na czym dziś skupiasz swoją uwagę? Wybierz to świadomie. Czy skupiasz na tych dobrych, czy na tych złych rzeczach? To jest twój wybór. Świadomy. I możesz wybrać, na czym chcesz skupiać swoją uwagę. A to, na czym będziesz skupiać swoją uwagę, będzie rosło. I tak, słuchajcie, działa najczęściej to prawo Murphy'ego. Jak wstaniesz tą tak zwaną lewą nogą i coś tam ci się wydarzy i ty się tym wkurzasz, na tym się skupiasz, to dzieje się kolejna zła rzecz. Dlaczego?
No właśnie dlatego, że skupiłeś uwagę, skupiłaś uwagę na tym, co nie działa. Więc zamiast tego skup uwagę na tym, co działa. Będziemy musieli za chwilkę kończyć, ponieważ dojeżdżam do bramek e-toll i będę musiała zapłacić, a płacę telefonem, więc nie da się robić dalej tego live'a. Także, moi kochani, powtórzę jeszcze raz. To, na czym skupiasz swoją uwagę, rośnie, więc decyduj, na czym chcesz skupiać swoją uwagę i napisz mi w komentarzu, za co jesteś wdzięczny, wdzięczna. Dobra, słuchajcie, wjeżdżam na płatności e-toll, więc nie damy dalej rady. Pozdrawiam Was, kochani. Całuję i zapisuję live'a.